Chodź w M M A.
Do narożników, zaczynamy z narożników. Zostały już tylko sekundy do rozpoczęcia pierwszej rundy. I poszli. Ładny low kick, ładny low kick.
Zaczyna Ryba. Niskie kopnięcie. Aj.
W low kicki poszedł Karaś. Natomiast Filipek e, próbuje złapać dystans. Oj, ładny ten low kick Karasia. Filipek łapie dystans e, zamaszystymi prawymi.
Tak, zastopował go prawym, ale ruszył, ruszył do przodu, będzie obalenie. A i mamy gilotynę chyba.
Nogi. Gilotyna!
Gilotyna. Nie, nic nie ma, nie złapał uchwytu, nie złapał.
Próbował nawet kolanami. Złapał. Z, z...
Zaciąga, zaciąga, jednak trzyma, trzyma, myślałem, że puścił.
Do parteru teraz powinien zejść. Powinien sprowadzić go do gardy. I w tej gardzie próbować tą gilotynę wykończyć. Czy to zrobi? Czy będzie miał na tyle doświadczenia?
Kolano na głowę, dochodzi do głowy kolano.
Dobrze, Karaś na spokojnie podszedł do tego tematu.
Znowu mamy kolana.
Dobrze pracuje tymi kolanami, naprawdę. Jednocześnie trzymając taki gilotynowy uchwyt na szyi Filipka.
Ryba, ryba ma głośne podpowiedzi z narożnika. Widać, że się słucha.
Co z tego wyniknie? Słucha narożnika, atakuje tymi mocnymi kolanami, które dochodzą do celu. Łapie za spodenki Filipek, za co został skarcony przez sędziego ringowego. I kolejne kolano! Czyżby Karaś miał to zakończyć kolanami? Trzyma się tego planu Karaś. Rozerwali się.
Rozerwał. No i mamy stójkę. Powrót do stójki.
Aż tutaj emocje poniosły narożnik Karasia. Złamali krzesło. Co się dzieje? Koniec pierwszej rundy. Rundy, która była zdecydowanie na korzyść Karasia.
Myślę, że ten uchwyt mógł też sporo tlenu kosztować rybę. Zobaczymy, w jakim stanie wyjdzie do kolejnej rundy. Ale zdecydowanie przewaga jest na stronę ryby. Kontrola i te kolana zrobiły swoją robotę.
Na powtórce to dokładnie widać. Tu był chwyt za spodenki, taki trochę faul.
Tak.
W jednej walce, e, która trwała e, bodajże jakieś trzydzieści sekund, gdzie znokautowałem przeciwnika, też zdążył mi rozerwać spodenki. W taki właśnie sposób.
No proszę, ostatnio coś te spodenki prześladują zawodników M M A. Ostatnio Tomasz Narkun Filipa de Vriesa też prawie tych spodenek pozbawił, odsłaniając mu pośladki przed milionami widzów. Jak widzicie, M M A to nie tylko ciosy, ale też dziwne, niecodzienne sytuacje.
Albo zawodnicy są zbyt silni, albo spodenki za słabe.
Gotowi do drugiej rundy. Filipek wygląda na spompowanego. Jednak obrona przed tą presją Karasia też kosztowała go trochę energii.
Ruszył.
Rusza z presją Filipek.
Tak, presja jest teraz Filipka.
Nisko trzyma ten podbródek. Widać, ma te bokserskie nawyki, wie jak, jak uniknąć nokautującego ciosu. Aj, wszedł tam high kick, chyba nie widziałem, bo sędzia, tak, wszedł.
Kiwa głową. Ki kiwa, kiwał głową, że nic się nie stało, nic się nie stało. Walczą dalej.
Ale coś tam klasnęło. Oj, backfist Karasia poszedł.
Backfist poleciał, ale niecelnie, niecelnie. No i Filipek kontruje, leci dalej.
Kontruje ucieczką Karaś, Ryba.
Cały czas wywiera presję Filipek, idzie śmiało do przodu, zagania swojego przeciwnika.
Tak, idzie na spokojnie, tak jakby chciał pozbawić energii Karasia tą taktyką, taktyką pressingu. Kolejny ładny low kick, ale agresywna szarża Filipka!
Seria ciosów. Ruszył do przodu, rozpędza się jak lokomotywa.
Agresywna szarża Filipka!
Co się dzieje? Uderza, dochodzą ciosy do głowy. Mocna wymiana.
Kolano! I sytuacja pod siatką.
I klincz. Mamy zwarcie, uspokaja się chwilę to dynamiczne tempo. Rozerwali się. Ciężko oddychają zawodnicy, ale podchodzą.
Nie brakuje im determinacji, każdy ma tutaj swoją taktykę. Ryba trochę na wstecznym.
No i wykorzystuje to Filipek, rusza, rozpędza się do przodu.
Widać, że te szarże Filipka kosztują go sporo energii.
Ale myślę, że też sporo punktuje w ten sposób.
Koniec drugiej rundy. Jeszcze stoją, jeszcze dychają, jeszcze rękawice uniesione. Jeszcze nie wiemy, jaki będzie rezultat, bo nie ma tutaj wyraźnej przewagi żadnego z nich. Pierwsza runda chyba dla Karasia. Druga być może dla Filipka.
Też bym tak obstawiał, jeżeli miałbym sędziować, ale
Co zobaczymy w trzeciej? Jaką taktykę? Czy tą samą? Czy wsteczny Karasia i szarże Filipka?
pokiwał, tu widać na powtórce głową. Nic się nie stało, twoje kopnięcie nie zrobiło mi żadnej krzywdy.
Ta kontra backfistu była całkiem niezła. Widać na powtórce. Pach! Ładnie to skontrował. Jednak backfisty powinniśmy za... zatrzymać dla e, bardziej doświadczonych zawodników, a skupić się bardziej na bazie technicznej.
Tak jest. Myślę, że wszyscy chyba widzieli tą technikę w szatni u Bonusa B G C i chcą go naśladować. Ale nie każdemu ta technika wychodzi.
Chyba tak. No, trzeba powiedzieć, że pierwszy, który znokautuje kołowrotkiem, będzie wielkim bohaterem Fame M M A. To na pewno, dlatego każdy chyba tego szczęścia próbuje.
Ale rzeczywiście, tak jak mówisz, u wielu początkujących zawodników jest to e, technika, którą próbują wykonać, no ale niestety nieskutecznie.
Nawet, nawet Wojtek Gola w walce z Bonusem B G C próbował tego kołowrotka. Próbował troszkę ośmieszyć Bonusa backfistem, ale nawet tam się to nie udało.
No i ruszyli.
Ruszyli. Mocny początek ryby. Idzie po nogi Filipek.
Próbował.
Czyżby tracił troszkę pewność siebie w tej płaszczyźnie stójkowej?
Kopnięcie na korpus. Superman Punch poleciał ze strony ryby.
No ładnie, widać, że
Jednak
tak, kilka asów tam w rękawie trzyma.
raperzy, a walka jest całkiem dynamiczna.
A i kolejny backfist, proszę państwa, co tutaj się dzieje? Jaki arsenał technik? Mamy high kicki, mamy low kicki.
I odpowiada prawym sierpowym Filipek. Przyjął low kicka na łydkę.
Ale dosyć skupiony, dosyć ma te szarże wyliczone jednak Filipek.
Rączki już opuścił na dół, niebezpiecznie. A. Na rącz.
Próbował, próbował high kickiem Ryba Karaś. Zasłonił się za podwójną gardą. Tak, teraz powinien posłuchać rady narożnika. Żeby już o tym wstecznym zapomnieć, to jest ostatnia runda. czterdzieści trzy sekundy do końca trzeciej rundy. Powinien iść raczej na knockout Ryba Karaś, jeżeli chce to wygrać.
I kolejna szarża. trzydzieści sekund do końca.
trzydzieści sekund, ryba, dawaj!
Filipek stanął, czai się.
Powinien szukać szczęścia teraz Karaś. Jeżeli chce to zakończyć zwycięsko.
Widać, że problemy tlenowe chyba ma już Filipek. Już nie ma tej presji z jego strony.
Tak, szarże kosztowały go sporo tlenu, ale chyba wygrywa tą trzecią rundę technicznie.
No i ruszył. Zaznacz...
Dostał teraz na szczękę Filipek.
Pokazał, nic się nie stało, idę dalej. No i koniec.
Koniec! Nie zrobię tego tym razem, nie ocenię. Nie postawię werdyktu. Pojedynek dość wyrównany.
Stoczyli dobrą bitkę.
Wydaje mi się, że była przewaga punktowa Filipka w drugiej i w trzeciej rundzie, więc może wyjść z oktagonu zwycięsko ze złotym pucharem, ale poczekajmy na decyzję sędziowską.
Poczekajmy na decyzję, zobaczymy, jaki będzie wynik tej konfrontacji. Tutaj widzimy w powtórce Sub Superman Punch. Wylądował na klatce Filipka, jakby wycelował troszkę wyżej, mogłoby naprawdę być niebezpiecznie i powalić przeciwnika. Backfist.
No.
Mamy werdykt. Zapraszam.
Mocno obite lewe udo Filipka. Widać, że te low kicki Karasia Ryby dochodziły do celu.
Zwycięzcą walki jednogłośną decyzją sędziów Patryk Ryba
A jednak!
I to jednogłośna.
Karaś!